No cześć wszystkim. Dzisiaj temat mm, niezgadzania się chyba, tak będzie to najprościej powiedzieć, w internecie z czyimiś poglądami. Ja zastanawiam się, ile osób trafiło na coś takiego, że mając argumenty, trafił się człowiek, który stwierdził, że w rozmowie z nami ma rację, ponieważ jego odpowiedzi zalajkowało tam pięć dziesięć osób, co jest no, ostatnimi czasy dość sporym problemem dla niektórych twórców, szczególnie mniejszych, z tego co widziałem. I no, nie potrafią sobie z tym poradzić. Bardzo duża część dużych twórców i osób w ogóle piszących cokolwiek na internecie, na jakichś grupach, która no, już ma jakieś doświadczenia z takimi osobami, albo je banuje, albo je po prostu olewa i ignoruje, co naprawdę w niektórych przypadkach działa jak płachta na byka. Ja też trafiłem parę razy na takie osoby, które no, weszły do dyskusji, nie mając pojęcia chyba za bardzo o czym mówią, albo próbując trollować, a gdy inne osoby wyłożyły kawę na ławę i podały argumenty na swoje racje, to osoby właśnie nie mające pojęcia, co robią, stwierdziły, że one mają rację, ponieważ ich komentarze były podlajkowane dziesięć, dwadzieścia, czasem i pięćdziesiąt razy na niektórych grupach, na niektórych forach. Bardzo często tak jest na Facebooku. Nie dociera do nich to, że bardzo często ktoś ich podlajkuje dla jaj, Chociaż z drugiej strony jest też spora grupa ludzi, która e, lubi żyć w jakiejś takiej dziwnej nieświadomości, w jakimś takim dziwnym przekonaniu, że walczy chyba z jakimś układem albo z czymś, bądź nie lubią jakichś zmian. Bardzo dużo kłótni ostatnio dostrzegłem na tematy dość śmieszne i proste. Akwarystyka, jak każda inna dziedzina, się zmienia. Ludzie często mm, nie przyjmują do wiadomości zmian, jeżeli chodzi o ryby, o sposób hodowania, albo po prostu wymyślają sobie z dupy wymagania dla ryb, z czym w ogóle się nie zgadzam i bardzo często mnie śmieszy, bo tak jak wielokrotnie powtarzałem i tem, tego zdania nie zmienię. Kupując ryby, należy wiedzieć, czy ryby są hodowane na naszej wodzie kranowej, czy nie. Nie muszę znać producenta, bo chciałbym wiedzieć, czy producent jest z okolicy mojej. Nie mówię o mieście, może być samo województwo, czy z innej części y, kraju, bo parametry wody są różne. Jeżeli jest gdzieś, powiedzmy, pobliskiemu, choćby w województwie, no to można sobie wziąć i podejść inaczej do ryb niż do takich sprowadzanych z zagranicy. No a do dzisiaj jest grono akwarystów, którzy uważają, że rybom należy stworzyć warunki w zbiorniku jak najbardziej zbliżone do naturalnych, z parametrami, ze wszystkim. A gdy właśnie wyłożysz takiej osobie argumenty, że no jeżeli ryby na wolności mają P H siedem, a od wielu pokoleń są hodowane w akwariach w rejonie Polski, gdzie P H jest teoretycznie osiem, osiem i pół i takie są wrzucane na rynek, no to nie robisz im dobrze, tylko no dowalasz niestety i sam sobie tworzysz problemy, dobijając ryby. No wiem, że przykład dość drastyczny, no ale czasem tak bywa. Dlatego dla mnie To jest najistotniejsze, pochodzenie ryb, bo inaczej będę podchodził do ryb, które są faktycznie sprowadzane z zagranicy, z jakichś odległych krajów, jak choćby bojowniki sprowadzane z Azji, a co innego, gdy takie same bojowniki kolorowe bądź dzikie odmiany są już hodowane w naszych zbiornikach od kilku pokoleń na naszej wodzie. No i wahania choćby nawet w P H to jest takie minimum jedna dziesiąta, że wystarczy nalać wody z kranu, niech woda odstoi i można wpuszczać ryby, a nie bawić się w jakieś tworzenie sztucznej właśnie powierzchni życiowej, teoretycznego dobrostanu, co tylko im zaszkodzi. I właśnie dużo osób utwierdziło się w takim przekonaniu i na argumenty rzeczowe od akwarystów, tak samo jest w innych hobby, stwierdza, że to jest nieprawda, że należy robić tak, jak on mówi, bo go podlajkowało pięćdziesiąt osób, dwadzieścia, dziesięć, które też się naczytały dla mnie totalnych bzdur, bo ktoś im tak powiedział, ktoś im powielił wiadomości, które są błędne. Książki no, mają to do siebie i informacje w nich zawarte, że tyczą się najczęściej osobników, jeżeli chodzi o akwarystykę, żyjących na wolności, ale nie uwzględniają już niestety ale ryb, które są hodowane u nas na wodzie kranowej od pokoleń i nie biorą też pod uwagę tego, że część ryb jest nadmiernie też wyeksploatowana. Ostatnimi czasy jest taki problem z gupikami, że są strasznie słabe jakościowo, jakoś przekombinowane przez niektórych hodowców i nie rozmnażają się już w domu. Bardzo krótko żyją.
Taki problem też miałem jakiś czas temu i nie tylko ja z neonkami, że były strasznie słabe, bo było też coś u nich przekombinowane. Na szczęście ostatnimi czasy trafiła się partia, nie wiem, z innego źródła na nasz rynek i te ryby naprawdę są już teraz dobrej jakości. Nie wiem, może hodowcy sprowadzili z zagranicy osobniki i wymieszali krew, ale tak jak mówię, najgorszym przypadkiem i z którym ciężko jest polemizować, próbować przekonać, są osoby, które utwierdziły się w jakimś temacie, a gdy dostaną kilka lajków, uważają, że mają rację, pomimo tego, tak jak w tych przykładach, które podałem, jej nie będą mieli nigdy. I niestety takie osoby rozsiewają swoje błędne przekonania na innych, a takich osób jest coraz więcej. Nasłuchały się gdzieś rzeczy, nie tylko w naszym hobby, ale i w innych, i rozsiewają takie problemy. A najgorsze jest to, że gdy człowiek zacznie ich ignorować, to zaczynają zaczepiać ludzi, szukać na różnych forach i wyciągać jakieś pierdoły o danych osobach. Widziałem takie sytuacje w stosunku do innych akwarystów, innych ludzi z innego hobby, z innymi poglądami nawet. U mnie zawsze piłka była krótka. Jeżeli ktoś wyskakuje mi z takim tekstem, jak na przykład z, z tymi rybami hodowanymi u nas, to no po prostu jeżeli nie chce wysłuchać, co mam do powiedzenia, bo uważa, że on wie lepiej, to odwracam się napięcie i olewam taką osobę. Robię wszystko, żeby nie mogła do mnie pisać. Po prostu olewam, bo takich osób nie da się <laughs> niestety nawrócić, żeby w spokoju mogły wysłuchać i podyskutować. A dyskutować lubię, pisać też lubię z osobami, które mają inne podejście, bo jak w każdym hobby nauczymy się całe życie, a i tak głupi umrzemy, bo wszystko się zmienia, wszystko idzie do przodu, chociaż bardzo dużo elementów wraca starych, coraz więcej ludzi robi sobie samoróbki, sami kombinują, co jest bardzo fajne, bo uniezależniają się od drogich elementów, od drogich właśnie rzeczy i nie muszą kupować, a zrobione coś samemu no zawsze bardziej cieszy niż kupne. No tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!